Pierwsza podstawowa wartość to jest to, że będą mieli Państwo lepiej przygotowanych menedżerów do wykonywania swoich zadań. To też jest kwestia zmiany perspektywy, bowiem wiadomo, jeżeli ktoś pracuje 5, 10 czy już 15 lat w pewnej firmie, przyzwyczaja się do pewnych relacji, przyzwyczaja się do pewnych rzeczy. Trudno jest mu wyjść poza te wyobrażenia i spojrzeć w inny, innowacyjny, kreatywny sposób na biznes, w którym zarządza. I to jest taka wartość, którą dostarczamy dla każdego uczestnika, ale przez to też firmy. I na koniec nie możemy zapomnieć o projektach doradczych, które praktycznie wszystkie są wdrażane w rzeczywistości, w prawdziwym życiu. I gdyby spojrzeć na zwrot z inwestycji, to nie ma co do tego wątpliwości, że projekty doradcze rozwiązujące realne problemy biznesu przynoszą największy zwrot z punktu widzenia delegujących do nas kandydatów czy studentów firm.